Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że widzicie mistrzów pierwszego planu dzisiaj. I to są trzy cudowne listki e, mniszka lekarskiego. Dlaczego ja o nich mówię? Kochani, bo jeśli w jakiś sposób e, zapuściliście sobie wątrobę, no i macie wszystkie objawy mm, takiego generalnie zatrucia, czyli na przykład e, boli Was głowa, e, macie zatrzymanie generalnie wody w organizmie, e, dzieją się takie rzeczy, że na przykład e, Wasze trawienie nie jest takie, jak powinno być, to do akcji powinien właśnie wkroczyć mniszek lekarski. Teraz kwiatków już za bardzo nie ma, ale są liście. Nazbierajcie je, albo wiecie co, ja parę lat temu w ogóle mniszka lekarskiego nie mogłam uświadczyć w ogródku. Teraz sobie mam nasadzonego mniszka tyle, że sobie idę w każdej porze dnia i roku.